Witam serdecznie już w trzecim odcinku naszego projektu fotograficznego. Idziemy z odcinkami normalnie jak burza. W tym, w tym odcinku przyjrzymy się bardziej i szczegółowo tego, co znajduje się na naszym aparacie Nikon D sześćset. Mam tu na myśli wszelakie przyciski, pokrętła i wszystko, co można dotknąć, czym można coś ustawić. Ym, najpierw może ogólny widok. Tak wygląda tył aparatu, góra aparatu, przód aparatu i ostatnia strona. Na tym oczywiście body mamy przypięte już grip, bez którego no, jakoś tak się przyzwyczaiłem i fajniej jest mi wytrzymać i w jakiś sposób chwycić, chwytać yy, cały, cały, cały aparat, całe body. Dobra. Yy, od czego może najpierw zaczniemy? Może najpierw, może najpierw góra. Yy, I teraz tak, yy, w tym modelu jest troszeczkę tutaj rozwiązane inaczej pokrętło ustawiające nasze tryby wyzwalania migawki, tryby pracy. Ok, tak przestawię. Dobra. I teraz tak, mamy tutaj dwa pokrętła. Oczywiście pierwsze to jest pokrętło trybu wyzwalania migawki i pokrętło trybu pracy. Oczywiście te trybu pracy to jest te górne, wyzwalanie migawki jest te dolne, gdzie mamy różne mm, tryby S, C L, C H, Q, Q, C, y, i timer, map i tam jeszcze wyzwalanie radiowe. W tym, w tym modelu Nikon troszeczkę zaszalał, co nie jest po mojemu, nie wiem, ja się jeszcze nie mogę przyzwyczaić do tego. Po paru razach tam zrobienia zdjęcia, prawda, tym aparatem, żeby uruchomić, żeby uruchomić to pokrętło, trzeba, trzeba przycisnąć tutaj ten przycisk, który znajduje się na, na samym, na samej górze i dopiero wtedy możemy to tym pokrętłem zmieniać, yy, zmieniać nasz tryb pracy.
Żeby poruszyć dolne pokrętło, mamy tutaj taki przycisk. Musimy go przycisnąć i wtedy możemy ruszać naszym, naszym pokrętłem. I oczywiście, żeby wiedzieć, która opcja, który tryb jest wybrany do dolnego pokrętła, mamy tutaj taki biały znaczek. Na górze jest ten znaczek oznajmiający nam, który, który tryb, którą, którą funkcję na naszych przyciskach wybraliśmy. Dobra, następnym krokiem, jaki tutaj mamy, na, patrząc z góry na nasz aparat, oczywiście sanki do lampy, do lampy błyskowej, jest zaślepka. Tutaj, znaczy tak, jest jeszcze cały tutaj nasz wyświetlacz L C D, na którym mamy wszystkie informacje, które są nam potrzebne, kiedy robimy zdjęcia. Może zacznę tutaj od takiego przycisku. To nie jest przycisk, tak, tylko to jest znak namalowany na naszym, na naszym aparacie i, i jest to wyznacznik płaszczyzny ogniskowej. To jest przydatne wtedy, kiedy chcemy przykładowo pomierzyć odległość od aparatu, od naszej matrycy do, do konkretnego przedmiotu i to jest punkt, od którego należy mierzyć odległość właśnie od konkretnej części robiącej zdjęcie w naszym aparat, aparacie, matrycy do, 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 do przedmiotu. Następnie mamy przycisk pomiaru ekspozycji i zmiany ekspozycji. To jest ten taki. Tym przyciskiem nagrywamy, zaczynamy, startujemy nagrywanie wideo na naszym aparacie i przycisk kompensacja ekspozycji. Jest to ten przycisk. Tutaj oczywiście włącznik, wyłącznik i biorąc w ten sposób, najeżdżając tutaj na tą taką żaróweczkę, podświetlamy nasz wyświetlacz L C D. On tam chyba się świeci kolorem takim zielonkawym. To by było tyle z górnej części. Mając na uwadze właśnie front naszego aparatu, Największą chyba jego częścią to właśnie będzie tutaj gniazdo do mocowania naszych obiektywów. Później idąc z góry, tu znajduje się lampa, tak, w lampę. Lampę włączamy przyciskiem, który znajduje się tutaj. Automatycznie sobie wyskakuje nasza lampa i możemy w ciemnych miejscach po prostu użyć, użyć jak nam potrzeba. Idąc dalej, mamy przycisk B K T, czyli bracketing. To jest w ogóle już, żeby więcej na ten temat powiedzieć, po prostu trzeba więcej czasu. Może, może będziemy robić te, temat jakiś na, na temat właśnie tego bracketingu. Także wszystko wytłumaczymy. Następnym, następnym przyciskiem jest, znaczy to nie jest przycisk też, tylko znacznik, znacznik mocow-, pozycji mocowania obiektywu. Na obiektywie też mamy taką kropkę lub zaznaczenie białą farbą. Zakładając obiektyw, musimy umieścić te dwa znaczniki na obiektywie i na, na naszym aparacie w tej samej pozycji i wtedy możemy ładnie, fajnie zamontować nasz obiektyw. Tutaj takie nie wiadomo co, ktoś by pomyślał, że to nie jest w ogóle żadna, żadna, nie pełni żadnej funkcji, jest to po prostu jakiś ozdobnik. Niestety jest to odbiornik podczerwieni. Tak, jeżeli używamy podczerwieni w naszym aparacie, to tutaj w tym miejscu tam się to wszystko dzieje. Pod tym znacznikiem do montowania obiektywu znajduje się przycisk odłączania obiektywu. Kiedy chcemy go po prostu odłączyć, musimy tutaj nacisnąć i przekręcamy obiektyw i go odczepiamy. Następnie, następnie jest tutaj taka dźwignia, gdzie możemy sobie ustawić nasz autofokus, znaczy ustawić, ustawić też, ale tą dźwigienką wyłączamy po prostu, przełączamy na autofokus albo przełączamy na fokus manualny. Jest, są takie literki A F na jednej pozycji, na drugiej jest M, czyli manual. Na tym przełączniku znajduje się oczywiście przycisk. Jest to przycisk trybu A F. Naciskając ten przycisk i kręcąc jednym pokrętłem pod naszym wskazującym palcem możemy sobie wybrać rodzaje właśnie autofokusa.
Tutaj w takim bardzo niewidocznym miejscu, a, ale bardzo czasami też przydający się jest przycisk podglądu głębi ostrości. Podczas robienia zdjęcia możemy sobie wstępnie podejrzeć, jaka ta głębia ostrości jest na naszych ustawieniach i ewentualnie możemy sobie zmienić parametry naszego zdjęcia i wtedy zrobić odpowiednie pasujące nam zdjęcie. Następnie jest to tutaj przycisk F N, F N. Jest to przycisk funkcyjny z innymi, innymi przyciskami na naszym body. Można sobie po prostu to zasetapować w różnoraki i dowolny sposób. Ten przycisk F N działa tak samo jak, jak ktoś nie wie może, to działa tak samo jak przycisk F N na klawiaturze naszych P C-tach. To jest samo, dokładnie ta sama funkcja. I jeszcze tutaj na samym, na samej górze jest taka biała lampka. Ktoś by pomyślał, że to jest jakaś, nie wiem, dodatkowa lampa błyskowa. Niestety jest to dioda wspomagająca autofokusa. Kiedy jest zbyt ciemno, autofokus nie może załapać te, tego fokusa, tej ostrości na danym punkcie, to ta lampka wtedy dopala to miejsce, oświetla, daje taki błysk i wtedy autofokus może sobie po prostu ten punkt ostrości wyostrzyć w taki sposób, jaki sobie chcemy i żądamy. Teraz przeszliśmy na tył aparatu. Ta część, gdzie najwięcej właśnie mamy z nią do czynienia podczas przeglądania, ustawiania. Ogólnie chyba strona ta topowa i tylna to są dwie podstawowe chyba takie strony, gdzie najwięcej się dzieje, prawda? Zaczynając od środka, no mamy wizjer, tutaj mamy takie pokrętełko dopasowujące nasz wzrok, prawda, to co widzimy, żebyśmy nie widzieli nic rozmazanego. Możemy sobie tutaj wyostrzyć, dopasować właśnie ten wizjer, to co wszystko widzimy, do naszego wzroku. Oczywiście tutaj tą gumkę możemy sobie zdjąć, ona jest zdejmowana, wymienialna. Jeżeli nam się tutaj zniszczy, to ją wymieniamy. Idąc dalej w lewą stronę, mamy przycisk kosza, czyli przeglądając zdjęcia możemy automatycznie wyrzucić jakieś zdjęcie podczas przeglądania. Przycisk play, czyli naciskając ten przycisk odpalamy tutaj przeglądarkę naszych zdjęć. W centrum naszego tutaj aparatu jest oczywiście duży, duży, duży wyświetlacz. Następnie idąc przyciskami od góry menu, czyli Tym przyciskiem włączamy nasze menu, gdzie możemy robić wszystkie, dosłownie wszystkie ustawienia w naszym, w naszym aparacie. Przycisk kolejny to są jakieś tam retusze, prawda? Czyli już po, możemy sobie ustawić jaki preset, tak jakby jaką nakładkę możemy nałożyć od razu przy robieniu zdjęć. Następny przycisk jest to tak, jeżeli przeglądamy, jeżeli przeglądamy zdjęcia na naszym aparacie, możemy sobie te zdjęcia od razu zablokować, żeby przez przypadek nie, wy, nie, nie wyrzucić je do kosza. Wciskając właśnie ten kluczyk, pojawia nam się tutaj na zdjęciu, nie mam karty teraz, pojawia nam się na zdjęciu znaczek kluczyka i wiemy, że to, to, to zdjęcie jest już zablokowane, zabezpieczone przed wrzuceniem go do kosza. Hmm. Oczywiście, oczywiście to ten przycisk jest też używany do balansu bieli. W tym momencie nie mamy karty, także pewnie nie, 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 nie zadziała nam tutaj. Kolejny, kolejny przycisk jest to przy przeglądaniu zdjęć przybliżenie, zoomowanie zdjęcia. Niżej mamy odzoomowanie, czyli oddalanie zdjęcia na naszym, na naszym wyświetlaczu. Oczywiście ta funkcja, ten przycisk też e, możemy, tym przyciskiem możemy zmienić e, rozdzielczość i jakość naszego, wielkość naszego e, zdjęcia, robionych zdjęć. Kolejnym przyciskiem już na samym dole zmieniamy I S O w naszych ustawieniach. Ten taki tutaj przycisk, na którym jest napisane A E L i A F L, jest to przycisk blokady autofokusa. No oczywiście idąc dalej jest taki joystick, na środku jest przycisk OK, oczywiście OK zatwierdzamy wszystko. Joystickiem, po, po, joystickiem poruszamy się po naszej y, przeglądarce zdjęć, po menu. Możemy sobie w prawo, w lewo, do góry, w dół. Y, naokoło joysticka jest jeszcze taki pierścień z literką L. Y, jest to blokada naszego pola autofokusa. Kiedy ustawimy sobie punkt fokusa na, na jakiej, w jakiejś części naszego, naszego wizjera, żebyśmy go przez przypadek, prawda, przykładowo w tym momencie chcemy sobie go zablokować, przekręcamy Pierścień na literkę L i on wtedy nie mamy, nie mamy możliwości zmiany yy, pola tego, tego punktu. Pod tym całym joystickiem taki białe, białe, jakieś białe szkiełko. Jest to czujnik jasności otoczenia do automatycznego sterowania jasnością monitora. Mm, też bardzo ważna rzecz. E, następnie mamy przełącznik między trybem e, fotografii i trybem wideo, e, Live View. Mamy teraz podgląd Live View, oczywiście nie mamy obiektywu, także nie zobaczymy nic. Przycisk Info, gdzie właśnie możemy sobie podejrzeć wszystkie, ale to wszystkie ustawienia, jakie w tym momencie mamy wybrane z naszych ustawień na naszym, na naszym, na naszym po prostu aparacie. Tutaj jeszcze poniżej jest głośnik, przez który jak odtwarzamy sobie jakieś filmiki nagrane na aparacie, to możemy słyszeć też jakikolwiek głos. Tutaj na samej, widok z samej góry mamy dwa, dwa pokrętła. To jest tylne pokrętło sterujące i to jest przednie pokrętło sterujące, jakby nie mogło być inaczej. Też po prostu tym zmieniamy niektóre ustawienia podczas, podczas robienia naszych zdjęć. Mniej więcej to było tyle na temat wszystkich przycisków. Chyba nie pominąłem żadnego, chociaż jeszcze pokażę oczywiście, co jest fantastyczną rzeczą, dwa sloty karty na karty S D. Z tej strony jeszcze są mm, zaślepki z naszymi gniazdami, gdzie można po prostu, jeżeli chcemy, jeżeli chcemy podłączyć tylko nasz wyzwalacz do robienia zdjęć, to odklejam, odchylamy tylko gumę od tego jednego gniazda, pozostawiając resztę, resztę gniazd zamkniętych, zabezpieczonych. Proszę, może tak. Są trzy słuchawki, mikrofon, podłączenie do, do komputera, do P C, tutaj mini H D M I i właśnie podłączenie do wyzwalacza zdalnego. Także to by było chyba na tyle na co się orientuję właśnie w tym body. I, i lecimy dalej. Pomysły jakieś na, na następne filmiki są, także do zobaczenia w następnych filmikach. Dzięki z, za oglądanie tego odcinka. Hej, trzymajcie się.